Proszę Państwa, gotujemy. Odcinek 20. Jabłkowe kwadraciki. Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku słodka przekąska, słodki deser, kwadratowe bułeczki z jabłkami. 10 jabłek średniej wielkości poddajemy dokładnej kąpieli. A więc myję jabłka, a po umyciu kroję na pół, połówki jeszcze na pół i każdą taką ćwiartkę obieram ze skóry oraz usuwam z niej nasiona. Płukę i odkładam. I tak wszystkie jabłka. Najlepiej odkładać też do zimnej wody, aby w oczekiwaniu na dalszą obróbkę jabłka nie zczerniały. Obieram, pozbywam się nasion i kiedy mam wszystkie jabłka tak przygotowane, kroję je w drobniutką kosteczkę. Czyli najpierw w plasterki, a potem te plasterki jeszcze w poprzek. 10 sztuk jabłek w ten sposób właśnie zostało przeze mnie potraktowanych. Pokrojone jabłka wędrują do garnka, a kiedy wszystkie jabłka wylądowały już w garnku, dodaję do nich 4 łyżki soku z cytryny. Teraz dodam 16 łyżek wody A następnie olejek waniliowy, opakowanie całe, takie około 30 ml. W moim przypadku jest to opakowanie zawierające dokładnie 30 ml ekstraktu z wanilią. Potrząsam, wlewam do jabłek. Butelkę można przepłukać jeszcze niewielką ilością wody i również wlać tutaj do jabłek. Uruchamiam palnik i na niewielkim ogniu rozpoczynam smażenie jabłek. Oczywiście trzeba to co jakiś czas mieszać. Kiedy jabłka są już gorące, dodaję 8 łyżeczek cukru. I dalej mieszam. Zawartość garnka jest coraz gorętsza. Kiedy zawartość zaczyna wrzeć, zmniejszam ogień do minimum, zamykam pokrywką i zostawiam na 10 minut. Jabłka spokojnie będą się dusić. Ja w tym czasie przygotuję ciasto. Potrzebuję pół kilograma chudego twarogu. Wrzucam go do miski, czyli ja mam dwa opakowania po 250 gramów. Twarożek już mam w misce i teraz rozdrabniam go najdrobniej jak się da.
Ciasta będzie dość dużo, więc do smaku dodaję aż 14 łyżek cukru. 14 dużych stołowych łyżek. Około oczywiście. Jedna pełniejsza, druga mniej. Ale mniej więcej ma być 14. Następnie wlewam 15 łyżek oleju. Oczywiście nie rozliczam się z tego oleju co do kropelki. 15 łyżek mniej więcej oleju wlewam do ciasta. Póki co do serka i do cukru. 15 łyżek oleju wlane, teraz również 15 łyżek mleka. Trochę się rozlewa, jest ok. Mleko wlane. Następnie całe opakowanie 30 gramów proszku do pieczenia. Wsypuję do miski. I jedną małą łyżeczkę soli. Kolejny etap to oczywiście wymieszanie tego wszystkiego. Zatem mieszam. Pamiętajmy tylko podczas produkcji ciasta, że gdzieś tam na kuchence duszą nam się jabłka i warto je od czasu do czasu przemieszać. A po zakończeniu 10-minutowego duszenia gasimy ogień i zostawiamy jabłka, aby wystygły. Wracamy do ciasta. Kolejny składnik to mąka. 1 kg mąki. Wsypuję najpierw połowę i oczywiście mieszam. Reszta mąki.
I cały kilogram mąki jest już w cieście. Teraz już ciężko będzie to mieszać, zatem wyrabiam ręką. Dokładnie, dokładnie. Po wyrobieniu mam gotowe ciasto. Zostawiam ciasto i biorę jajko. Rozbijam jajko i oddzielam białko od żółtka. Białko na jedną miseczkę, żółtko na drugą. Żółtko należy rozbić, najlepiej widelcem. Będziemy smarować nim bułeczki przed włożeniem do piekarnika. I już widzę, że białka i żółtka mam za mało, zatem biorę drugie jajko, oddzielam białko od żółtka i drugie żółtko mieszam razem z pierwszym. Czyli w sumie użyłem dwóch jajek. Żółtko wymieszane, rozbite, odkładam miseczki na bok i potrzebuję jeszcze mąkę, aby posypać blat albo stolnicę. Na stolnicy rozsypuję mąkę, rozmasowuję ją po całej powierzchni i biorę kawałek ciasta. Ciasto wałkuję mniej więcej tak, aby powstał mi dość długi prostokąt. Wałek odmawia posłuszeństwa, bo spada mu główka, ale jest dobrze. Wałkuję, wałkuję i tworzę prostokąt dość długi o szerokości mniej więcej 20-22 centymetrów. Kroję ten powstały prostokąt na pół i powstałe paski kroję w poprzek na kilka mniejszych prostokątów.
Teraz na każdym z tych małych prostokątów będę robił nacięcia, ale tylko na połówce takiego prostokącika. Prostokąty ponacinane. Białkiem smaruję krawędzie wszystkich moich prostokątów. Smarować białkiem należy tylko brzegi. Potem ładnie ciasto nam się sklei. Po posmarowaniu powinno to wyglądać mniej więcej w ten sposób. Kolejny etap to umieszczenie jabłek na prostokątach, ale na tych połówkach, które nie posiadają nacięć. Nie kładźmy za dużo, żeby nam jabłka potem nie wypłynęły, a bułeczki dało się jakoś zamknąć. Więc po umieszczeniu jabłek zamykam bułki, sklejając ich brzegi. W ten sposób, że nacięte połówki bułeczki prostokąta będą na wierzchu, od góry. Zamykam, zaklejam, dociskam i gotowe, zaciśnięte bułeczki smaruję rozbitym żółtkiem. Wszystkie bułeczki od góry zostają żółtkiem posmarowane. Gotowe. Bułeczki mogę układać na brytwannie, na której wcześniej położyłem papier do pieczenia. Trochę brakło, więc dorabiam kolejne bułeczki, czyli mąka na stolnicę, kawałek ciasta, wałkowanie Piękny prostokąt, długi, mniej więcej 20 cm szerokości. I wycinam mniejsze prostokąty. Na połowie każdego z tych prostokątów robię nacięcia. Wkładam niewielką ilość jabłek. Aha, jeszcze zapomniałem posmarować brzegów białkiem, ale mogę zrobić to teraz. Zatem smaruję brzegi prostokątów białkiem. Do wnętrza wkładam jabłka, zaklejam i oto 3 blachy gotowych do upieczenia jabłkowych bułeczek. Ustawiam piekarnik na 200 stopni Celsjusza. Będziemy piec około 15 minut, ale będą 3 blachy, więc daję ponad 20, plus piekarnik musi się rozgrzać. Grzanie góra-dół bez termoobiegu. I wkładam brytfanny z bułeczkami do pieca. Po upieczeniu mogę posypać je do smaku cukrem, pudrem. Podaję składniki. 10 jabłek, 4 łyżki soku z cytryny, 16 łyżek wody, olejek waniliowy 30 ml, 8 łyżeczek cukru, chudy twaróg pół kilograma, znowu cukier, tym razem 14 łyżek, 15 łyżek mleka, 15 łyżek oleju, 30 gramów proszku do pieczenia, sól 1 łyżeczka, kilogram mąki, 2 jajka, znowu mąka do posypania stolnicy i ewentualnie do dekoracji gotowych bułeczek, cukier, puder. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i życzę tradycyjnie smacznego.